Zabieram balony. <laughs> Koniec. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jestem DG i dziś zrobimy dwie fajne przekąski na Sylwestra. Zrobimy chleb zapiekany z serem, pomidorkami i do tego śliwki z gorgonzolą i bekonem. Jak widzicie, za nami piękne balony, prawie koniec roku. Dzięki wielkie, że jesteście z nami. Na kanale ponad 200 tysięcy subskrypcji. To co? Zaczynamy. Na początku przekroimy sobie chlebek w taką kratkę. Na środku trzy cięcia i tutaj więcej, żeby w te nasze przecięcia włożyć właśnie serki. Zobaczcie, teraz mamy tutaj mnóstwo miejsca. Teraz co potrzebujemy? Jeden serek. I teraz te plastry sera włożymy tak ładnie w środek. O, w te przecięcia wzdłuż. Teraz kuleczki mozzarella. Przekroimy je na pół, bo są za duże troszkę. I też je wciśniemy do środka. Ale to jeszcze nie koniec, moi drodzy, bo do tego wciśniemy też jeszcze suszone pomidory. Pokroimy je w mniejsze kawałki. I teraz te boczne ścianki tutaj wciskamy. Posypiemy jeszcze ziołami. Troszkę bazylii i oregano. Czas na drugi przepis. Zrobimy boczek ze śliweczką i serkiem gorgonzola. I żeby było łatwiej, przekroimy sobie go na pół. O. Najpierw jeden plasterek na dół i później drugi na górę. Czas na suszoną śliwkę bez pestki. Troszkę ją zgniećcie sobie, żeby była bardziej płaska i na środek kropeczkę. I teraz ser. Odrobinę sera na górę. Oj, mówię, będzie takie dobre. Nic nie zostanie z imprezy. Z imprezy, w sensie chodzi z jedzenia, nie że z domu, ale z jedzenia. I teraz ładnie zawiniemy. Tak. I z lewej na prawą. Pięknie. Rozgrzejcie sobie wcześniej piekarnik. 180 stopni. I teraz to wrzucimy mniej więcej 10-15 minut. Wykałaczką, hac. Wbijemy w środek. Pamiętajcie o tym, że chlebek może się piec zdecydowanie krócej niż nasz bekon. Wrzucimy to na początku na jedną blachę i chlebek wyciągniemy po prostu 5 minut wcześniej. Wkładamy. Hac. Moi kochani, przepisy już gotowe. Bardzo szybkie, a przede wszystkim proste. 10-15 minut w piekarniku, łatwe do zrobienia. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Są bardzo smaczne. Zobaczcie, tutaj mamy śliweczki, bekon i gorgonzola i nasz zapiekany chleb. To co? Ja życzę Wam Udanego Sylwestra. Wypróbujcie koniecznie przepisy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i oczywiście, żeby dać łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzach, może macie jakieś inne łatwe, szybkie przekąski. Podzielcie się z innymi w komentarzach. Pamiętajcie, że nasze filmy wychodzą zawsze w poniedziałek, środę i piątek o 16:00. To już chyba by było tyle na dziś. Trzymajcie się. Pozdro, DG.